A takie pytanie jeszcze odnośnie rozwoju postaci. Przy takim rozwoju postaci, tam mamy piętnaście tych drzewek i tak dalej, i tak dalej, to jakąś niesamowitą ilość kombinacji z samego jakby ludka, który tam biega w tej grze, prawda? I teraz aż się prosi, żeby zrobić online takiego, żeby każdy z graczy mógł tego swojego własnego Wiedźmina zderzyć z innymi Wiedźminami.
Albo potworami.
Albo potworami, po prostu zrobić arenę i, i tylko się lać. Rewelacja, po prostu rewelacja, moim zdaniem.
Takie coś może się prosi, natomiast no, myślę, że to nie jest też pytanie dotyczące akurat tej gry, dlatego że jednak my staraliśmy się przede wszystkim zrobić jedną rzecz, to znaczy zrobić historię o Geralcie.
Jasne, ale to jakby rozwój gry, nie wiem, w dodatkowym projekcie.
W przyszłości. No, w przyszłości to wiele rzeczy jest możliwe.
C D Projekt wydało wiele już er pe gów, spolonizowało je. Skończyliście już, no, skończyliście Wiedźmina. W waszej ocenie, czy ta gra to jest tylko dobry R P G, czy może wejść do klasyki, jak Planescape Torment, jak Baldur's Gate, jak no, Fallout?
Znaczy, w naszej ocenie oczywiście jest to najbardziej wybitny R P G, jaki kiedykolwiek został stworzony. Ale, ale to nie od naszej oceny będzie zależało tak naprawdę, jak ta gra się zapisze. Także, także wierzymy oczywiście, że gra będzie bardzo fajna, będzie ciepło przyjęta i przede wszystkim powali klimatem, odwzorowaniem klimatu z książek Sapkowskiego. To jest, to jest myślę jeden z najmocniejszych i bardzo trudno uchwytnych elementów. Na pewno też nie, nie ustrzeżemy się jakichś potknięć, jest to nasz pierwszy projekt, także nie, nie mówimy, że to będzie od razu mistrzostwo świata na najwyższym poziomie i tak dalej, i tak dalej, i że w ogóle bezkonkurencyjny, bo na pewno nam się zdarzą potknięcia, jest to pierwszy projekt, natomiast sądzimy i wierzymy, że w ogólnym rozrachunku gracze będą bardzo zadowoleni.
A my ostrzymy jako gracze.
Znaczy, ja mam inny pomysł, może, może zamiast takiego pytania ogólnego, jak my oceniamy, to może każdy z nas powie, co mu się podoba może wszystkich.
Znaczy, no, mi się ta gra podoba. Znaczy nie, prawda jest taka, że, że jeżeli się siedzi nad grą, znaczy nad produkcją gry codziennie przez tam, nie wiem, dwadzieścia parę dni po kilkanaście godzin i ma się jeszcze ochotę w nią grać, to znaczy, że ta gra jest po prostu dobra. No.
To ja mogę się tylko podpisać. Nawet dwoma obiema rękami.
Nie, nie, to znaczy mi się wydaje, że rzeczywiście mam taką nadzieję, że udało nam się zrobić grę trochę inną niż te, które są w tej chwili i to jest też w niej fajne. To znaczy ona naprawdę daje dużo możliwości, jeśli chodzi o miłe spędzanie czasu. To jest historia przede wszystkim i bohater, który, no to wszyscy znamy, znamy Geralta i wiemy, że to jest fajny bohater. Możemy sobie nim pograć, ale no sama gra jest fajna. Fajna. Trudno jakoś tak, myślę, szczegółowo powiedzieć.
Mnie to jest dopiero ciężko odpowiedzieć na to pytanie, bo ja nie lubię takich gier. Ale nie, ja tam dostrzegam bardzo, bardzo dużo fajnych elementów. Przede wszystkim dlatego, że nie wzięliśmy, teoretycznie wzięliśmy technologię znanego tytułu er pe gowego, nie wsadziliśmy tam sobie swoich współczynników i powiązali je i wypychamy to jako grę pod tytułem Wiedźmin. Zrobiliśmy swoją autorską grę R P G, która ma sporo nowych, nowych albo inaczej, nie, nie, nieortodoksyjnie wykonanych elementów. I to mi się w niej najbardziej podoba. Mamy, mamy fantastyczną walkę, y, która nie jest walką turową, w której rzuca się różne rzeczy i jakieś tam symbole wylatują ludziom z głowy, tylko jest bardzo efektowną walką prawie jak z gry akcji, niemniej jednak stonowaną pod kątem naszych, naszych klientów, ludzi, którzy czego się spodziewają. Mamy y, grę R P G, w której nie mamy tych cyfr okropnych i słupków, których ja nienawidzę, uważam to za skrajną głupotę. Y, ale to jest moje zdanie na temat gier R P G. Ja wiem, że może kogoś tutaj zrażę, ale no takie jest moje zdanie, więc nie ukrywam go. Mamy fajny rozwój postaci oparty o ciekawy interfejs i pokazanie właśnie w zupełnie inny sposób. Celem było też, żeby ten rozwój postaci był widoczny w grze, a nie widoczny na tablicach statystyk, bo to, to też jest dla mnie zupełnie ciekawe. Więc wydaje mi się, że wsadziliśmy w, w ramy gatunku R P G mnóstwo ciekawych elementów, które będą ciekawe także dla ludzi, którzy nie pałają miłością do tego gatunku, a przynajmniej do klasycznej komputerowej gry R P G.
Zresztą ja mogę się podpisać pod tym, co chłopacy mówili, a e, dla mnie jeszcze jest taka jedna rzecz, że wydaje mi się, że mamy bardzo wiele gier fabularnych, które mają fajne początki, fajne fabuły, masę fajnych rzeczy, natomiast to jest chyba jedna z niewielu gier. Ja mogę wymienić chyba trzy tytuły w historii, które grałem, które po prostu mają zajebiste zakończenie. Po prostu gra się do samego końca i nie ma się wrażenia, że o, fajnie, w końcu pozbyłem się nałogu, mogę odłożyć pół, grę na półkę, wymęczyłem ostatnie piętnaście godzin, a końcówka była rozczarowująca. Tutaj mamy grę, którą po prostu warto zakończyć i jest naprawdę nagroda za to.
Ja mam takie pytanie dotyczące samej specyfiki gry, no, ponieważ widzieliśmy wszyscy w trailerze te niesamowite ciosy wykonywane przez Wiedźmina, flaki lejące się na lewo i prawo, e, walki z potworami, z hordami potworów, no takie trochę hack, hack, hack and slashowe jednak e, się wydaje, przynajmniej dla mnie. E, czy jest możliwe, jak wygląda takie mięso, roleplay właściwie? Czy, nie wiem, jest możliwe bardziej, Geralt jest postacią jednak bardzo charyzmatyczną, posiadającą taką inteligentną, czy można zagrać Wiedźminem jako wcielić się w jego postać?
Znaczy, ja zaraz dam mikrofon Arturowi, który pewnie odpowie lepiej, ale wiesz, no to są filmy, na których musimy w minutę pokazać coś ciekawego. No i dialogi, czy też, nie wiem, łażenie po mieście, które są dużym fragmentem gry i bardzo wbrew pozorom ciekawym, nie sprzedają się tak dobrze jak te flaki i, i animacje.
Znaczy, bo jak się patrzy na materiały promocyjne gry, no to <clears throat> one muszą pokazać coś, co widzi się po pięciu minutach. Ta gra, jeśli się w nią gra, no to jest w stanie zająć... Mamy jeden przypadek, że zajęła sto dwadzieścia godzin przejście całej gry, czyli należy liczyć, że ukończenie tej historii może zająć kilkadziesiąt godzin. I cała ta gra jest zbudowana wokół historii. To, jakie się pojawiają tam lokacje, jakie tam są postaci, to wszystko zostało stworzone po to, żeby opowiedzieć historię. W związku z tym ta gra jakby z samej swojej natury jest, jest roleplayową. No, co do dialogów, bo tego nie widać na tych filmikach, no to ja mogę tylko powiedzieć, że y, nagrania polskich głosów zajęły codziennie, to było chyba trzy tygodnie non-stop, po jakieś dwanaście czternaście godzin dziennie nagrań i odsłuchanie tego wszystkiego tak razem ciutkiem to jest coś koło czterdziestu godzin, w związku z tym yy, non-stop. W związku z tym tam naprawdę tych opcji jest dużo, dialogi są rozbudowane, zresztą bardzo, bardzo fajnie zagrane, zarówno po angielsku, jak i po polsku. I historii, i możliwości, żeby się wcielić w Geralta i podjąć jakąś decyzję, czy, czy po prostu porozkoszować się tym światem, jest tam bardzo dużo. No to jest fajna historia i opowiadana, opowiedziana w bardzo rozbudowany sposób. Bo to, że są trzy zakończenia, to już mówiłem, ale nie chcieliśmy, chcieliśmy uniknąć takiego schematu, który się pojawiał, znaczy który jest bardzo łatwy w realizacji, że opowiadamy jedną historię i pod sam koniec gracz podejmuje jakąś decyzję, wybiera bramkę A albo bramkę B i potem kończy jako dobry albo jako zły. U nas ta historia zaczyna się rozdzielać w zasadzie już w, w jednej piątej gry, potem przez, w zasadzie przez pewien czas lecą takie dwa równoległe wątki tych głównych i potem dochodzimy do tych trzech zakończeń. Także tam tych, to wszystko jest zrobione po to, żeby gracz mógł odczuć skutki swoich decyzji, no i mógł sobie, sobie pograć, żeby dostał odzew z gry i ze świata no, na to, co robi. No a to chyba jest esencja odgrywania czy wcielania się w postać.